Czas na podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego i tym razem robię to troszeczkę wcześniej niż praktycznie pod koniec stycznia, jak to zrobiłam w pierwszym roku. Siema widzowie, witam was w nowym roku, jak tam po Sylwestrze, Kacek był? Hmm? Moi drodzy, słuchajcie, to jest początek filmu, dlatego po pierwsze like, y, sub, jeżeli jeszcze tego nie robicie, z dzwoneczkiem oczywiście i napiszcie w komentarzu, jakie macie postanowienia noworoczne. Kuźwa, mówiłam jak taki typowy Jupiter. Nie bijcie mnie, proszę.
Dobra, przejdźmy do filmu.
Przejdźmy do, do tego podsumowania. No to co, na początku roku zrobiłam całkiem spory upgrade mojego sprzętu, bo kupiłam dwa mikrofony, kupiłam halogen ogrodowy. Właśnie ten halogen ogrodowy. I jeszcze tam parę mniejszych pierdółek, mniej istotnych. Jak pewnie wiecie,
Trochę mam pecha do kontuzji.
no i dziewiątego stycznia miałam mój drugi rezonans kolana, właśnie tego kolana. No i po tym rezonansie troszeczkę się załamałam, ale do tego przejdziemy później. No i dziewięć dni później, bo osiemnastego stycznia rozszerzona matma. Dostałam wyniki rezonansu, no i okazało się, że to kolano jest dość mocno już rozwalone i że prawdopodobnie czeka mnie operacja. dwudziestego siódmego stycznia zobaczyliście pierwszy odcinek Osłu na moim kanale i przez rok nagrałam całe dwa odcinki.
Zajebiście!
Welcome to us.
W lutym nagrałam mój pierwszy film na konkurs i chciałam, żeby ten film był jak najbardziej profesjonalny. Oczywiście jak teraz na to spojrzę, to to była taka z masakrą i w ogóle... dwudziestego czwartego lutego był mój ostatni trening przed operacją. W tamtym tygodniu miałam trzy treningi. Poniedziałek, wtorek, środa. No nie będę ukrywać, że z tego ostatniego treningu wyszłam zapłakana, no bo wiedziałam, że ze sportem się na bardzo długo pożegnam i było to mega smutne.
Moi drodzy, właśnie skończyłam ostatni trening przed operacją. Być może nie widać, ale emocji jest sporo.
No i co, no i pierwszego marca byłam cięta. Sam ten dzień był całkiem spoko, bo dostałam takie znieczulenie, że nie czułam mojej nogi w ogóle. I to wiecie, to było tak, jakbyście dotykali obcej nogi. No i tak naprawdę już tydzień po tym wszystkim zaczęłam rehabilitację i powiem wam, że to było cholernie ciężkie, nie będę mówiła inaczej.
To było cholernie ciężkie.
Tak naprawdę wszystkie ćwiczenia, które wykonywałam w domu, zawsze kończyły się płaczem, bo nie dość, że ja nie widziałam efektów, to jeszcze to wszystko bolało. W połowie marca spełniłam swoje marzenie. Robiłam dziarę. Moją pierwszą dziarę, nie ostatnią.
Bandita, Jarina Puria.
dwudziestego drugiego kwietnia postawiłam moje pierwsze samodzielne kroki po operacji. I szczerze wam powiem, to chyba było jedno z najlepszych uczuć w moim życiu. W czerwcu trochę się porozczulałam nad filmowaniem, zaczęłam czytać książki odnośnie montażu, reżyserii, scenariusza i tak dalej, i tak dalej, operatorki. No w każdym razie zaczęłam bardziej się jeszcze nakręcać na to wszystko. Zrozumiałam, że faktycznie to kocham i że to lubię i że w ogóle to jest wszystko takie fajne. Też na początku czerwca
Bo czwartego czerwca
spędziłam super weekend z moją przyjaciółką Wigzą. Łaziłyśmy po polu.
Deszcz na betonie, deszcz na betonie.
A właściwie po polach.
Nic ciekawego!
No i przechodzimy do wakacji, bo tak naprawdę moje wakacje zaczęły się dzień po rozdaniu świadectw.
Dwa dni temu odbierałam świadectwo, a już jestem nad morzem.
jedenastego lipca wyjechałam z moimi przyjaciółmi na wieś, na nasze pierwsze wspólne wakacje. I myślę, że mogę za wszystkich powiedzieć, że to były jedne z lepszych wakacji w naszym życiu. Nagrałam też pierwszy taki film.
Którym
Starałam się jak najbardziej zachować wszystkie zasady filmowe, te, które do tej pory poznam. I to był film o deszczu. I pod tym względem nawet mi wyszło. No i wracamy do szkoły, mamy wrzesień. I na początku września byłam w Czechach na wyścigach motocyklowych i nagrałam taki mini dokument.
Teraz popatrzcie na to, że oni wszyscy mieszkają między domami przez te trzy dni.
I szczerze tu żałuję, że ten film się nie przyjął, bo się bardzo nad nim starałam. No trudno, jakby zdarza się. Nie każdy film może być super zarąbisty, nie? Mamy październik. To jest czas, w którym zaczęłam się powoli wdrażać w treningi. Na siłownię chodziłam dwa razy w tygodniu od października aż do grudnia. No i tam powolutku wdrażałam się ze wszystkimi treningami. W zeszłym roku nagrałam również drugi film na konkurs, tym razem międzynarodowy i też go wygrałam.
Polska góra.
Znaczy wygrałam go z moim zespołem i to już był film, z którego jestem do tej pory dumna i był faktycznie fajny.
You take the blue pill, you wake up in your bed, in a world like now.
A właśnie, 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 właśnie. jedenastego października dowiedziałam się, że dostałam nagrodę prezydenta miasta Bytomia w dziedzinie kultury za moje filmy. Ja dostałam nagrodę za moje filmy.
Zajebiście no.
Co się działo później?
Nic się nie działo, no.
Szkoła i, i tyle, tak? Do grudnia aż do świąt. No więc to jakby tyle z mojego roku. No to do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się, yo!